Witam Was serdecznie. Ja jako osoba <laughs> spóźniona ze wszystkimi tagami musiałam spóźnić się również z tym tagiem, a mianowicie jest to polski tag, który już od dłuższego czasu krąży na YouTubie, ale ja zauważyłam go jak zwykle z opóźnieniem, jak zwykle z opóźnieniem się za niego zabrałam. A bardzo mi się podoba, ponieważ jak wiecie, na pewno mieszkam w Szwajcarii, więc jestem Polką na emigracji i tęsknię za niektórymi polskimi rzeczami i takie właśnie rzeczy, które troszeczkę mnie przybliżają do tej polskiej kultury i polskich zwyczajów, bardzo mnie, że tak powiem, cieszą, <laughs> więc chciałam się za ten tag zabrać. Tak jest króciutki, ma tylko osiem pytań, więc myślę, że bardzo szybko przez nie przebrniemy. Więc zaczynamy. Pytanie pierwsze, twoja ulubiona polska potrawa. Więc polska kuchnia ma to do siebie, że docenia się głównie wtedy, kiedy jej zabraknie. <laughs> I będąc w Polsce jeszcze nie byłam jakąś wielką fanką polskiej kuchni, rzadko gotowało się u mnie w domu również typowo po polsku, jednak teraz bardzo, bardzo tęsknię za polskimi potrawami, a najbardziej tęsknię za potrawami kwaśnymi. Ja uwielbiam kwaśne rzeczy, uwielbiam żurek, uwielbiam ogórkową, uwielbiam bigos i to są właśnie smaki, za którymi teraz tęsknię. Drugie pytanie brzmi, ziemniaki, kartofle czy pyry? Więc u mnie w domu mówiło się ziemniaki, przeważnie, aczkolwiek moja babcia, <laughs> która y, część życia spędziła w Niemczech, mówiła kartofle. Pyry mówiło się bardziej na poznaniaków niż na ziemniaki, ale czasami używało się tego słowa może bardziej dla zabawy niż po prostu jako elementu języka codziennego. Trzecie pytanie, wychodzisz na dwór czy na pole? Zdecydowanie na dwór. Kapcie, papcie, papucie czy ciapy to jest treść pytania czwartego. No, zdecydowanie kapcie, aczkolwiek jako malutkie dziecko, kiedy dopiero uczyłam się mówić, zdarzało mi się mówić papcie, ciapcie i tego typu rzeczy. Piąte pytanie, ulubiona polska marka i tutaj zdecydowanie Medicine. Ja uwielbiam ciuchy z Medicine, uwielbiam zwłaszcza ich t-shirty, uważam, że mają taki naprawdę wyjątkowy styl, taki totalnie nieinfantylny, nienachalny, nie wiem jak to określić, ale bardzo mi się podobają te ich t-shirty, są bardzo wyjątkowe, troszeczkę wyglądają jak chodząca lekcja biologii na bawełnie i budzą też dużą sensację wśród ludzi tutaj w Szwajcarii, wszystkim się naprawdę bardzo podobają te t-shirty. Szóste pytanie, góry, morze czy jeziora? Zdecydowanie morze. Ja jestem ze Szczecina. Nie, Szczecin nie jest nad morzem, ale niemniej jednak zawsze miałam bliżej do morza niż do gór i zawsze wolałam morze. No i teraz wylądowałam, tak jak widać, w górach. No ale też jest dobrze. Pytanie siódme. Część Polski, którą chciałabyś, chciałbyś odwiedzić. Swego czasu z moim chłopakiem zwiedzaliśmy naprawdę sporo miast i miejsc w Polsce, korzystając z tego, że byliśmy studentami, mieliśmy bardzo tanie bilety na pociąg, ale nie udało nam się dojechać do Torunia i myślę, że to jest taki pierwszy punkt, który chciałabym odhaczyć na swojej liście rzeczy do zwiedzenia. I pytanie ósme, ostatnie, charakterystyczna cecha okolicy, w której się wychowałeś.
Płasko, zielono, bardzo zielono. I właśnie ten fakt, że jest się w dużym miejscu, w dużym <laughs> mieście, czyli w Szczecinie, i ma się niesłychanie blisko do puszczy, do lasu, do totalnej głuszy, do takiej właśnie natury, tych pięknych liści jesiennych. No, uwielbiam te klimaty i za tym też troszeczkę tęsknię aktualnie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że tag w moim wykonaniu Wam się jako tako podobał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!